Witajcie, kochani! Byłam na zakupach w Stokrotce i powiem Wam, chciałam wziąć pora. I tam był por po 5 zł za sztukę. I tak się wahałam, wziąć go czy nie wziąć, powiem Wam, że szok, żeby takie coś kosztowało 5 zł za sztukę. I nie wzięłam. Nie wzięłam, ale za to wzięłam. Pietruszka pęczek. Taki pietruszek pęczek. Jeden szczypiorek. Marchewki dużo, bo chyba zrobię dzisiaj jakąś zupę, a resztę wykorzystam marchewki na pasztet z cukinii. Ziemniaki wczesne były też w jakiejś tam promocji w Stokrotce i dwie cebule, żebym miała do pasztetu. Następną rzeczą, jaką wzięłam, to jest chlebek chia. Powiem, że bardzo fajny w smaku. Też nie wiem, czy czuć chią, bo ja nawet nie wiem, jak ona smakuje. Dalej lecimy. Chlebek Europiek, taki już żytni ze słonecznikiem. Wzięłam też pomidorki malinowe. Jedno mleko. Powinnam wziąć więcej, ale nie chciało mi się dźwigać, bo poszłam sama. Następny ser żółty Gouda Mońki po 18,90 za kilogram. Mam ochotę na kanapki właśnie z pomidorem i pasztetową Duda. Nowością, jaką wzięłam w Stokrotce, jest Hochland czekoladowy, kanapkowy, krem serek twarogowy. Takie coś po 2,80. Nie będę jeszcze otwierała, bo mam jeszcze otwartą tą Milkę. Milka nam bardzo smakuje w Filadelfii. Zobaczymy, jak ten w smaku. Pewnie ma 1001 kalorii. W 100 gramach 269. No. Ale oszczędnie będziemy jeść. <clears throat> Co jeszcze Wam nie pokazałam? A, na wyprzedaży z metką było Cot Bel Riso malinowy. Ja uwielbiam te z ryżem. I one były z 2,29 na złoty 59 i one są do piątego, czyli do poniedziałku mam czas, żeby je zjeść. Takich wzięłam 4, oczywiście już jeden wziął Wojtuś. I tyle moich zakupów. Biorę się za gotowanie zupy, jeszcze nie wiem jakiej.
robienia obiadu i w międzyczasie jeszcze posprzątać. Byłam na dworze i powiem Wam, że jest duszno. Myślałam, że jest zimno, ale nie, jest duszno. Niby pada, niby jest chyba za 20 stopni u nas, ale jest niesamowicie duszno. No, więc jeszcze się mocno nie zgrzałam na twarzy, więc jest super. Dobra, do zobaczenia później. Witajcie kochani, ciąg dalszy filmu. Robimy pasztet. Robimy pasztet z cukinii. Może ktoś jeszcze nie zna, może ktoś jeszcze nie widział, może macie ochotę i macie dużo cukinii. Ja akurat cukinię kupowałam, ale jak widzicie, tu już mam startą cukinię, startą cebulę, startą marchewkę, starty czosnek i to wszystko w elektrycznym tym robocie. I jak tarło mi, to przy okazji zrzuciłam kilka gałązek pietruszki, natki pietruszki, bo i tak trzeba ją dodać w przepisie. Posoliłam dwiema łyżkami czego? Soli. A tak, 3 cukinie, około kilograma 3 cukinie. Ja dałam dwie cebule, 4 ząbki czosnku i dwie marchewki. I to wszystko soliłam i to odstawiłam w sumie na godzinę. Miało być pół godziny, ale w międzyczasie sprzątałam, więc leżało tu godzinę. I teraz taka będzie zabawa. Ja sobie to przełożę. Tu mam drugą miskę. Mam nadzieję, że wszystko widać. Albo i nie widać. Dobra, myślę, że tak jest teraz lepiej. I to wszystko trzeba tak wycisnąć sok. O, tak się troszkę pobawić, pobebrać. Na szczęście nie mam Wojciecha, bo by na pewno chętnie by mi tu pomógł. I tak tą całą miskę muszę wydusić. O, widzicie, sporo soku leci. Dobra. No dobra, nie będziecie oglądać tego, jak ja to robię. Chyba wszyscy wiemy, o co chodzi.
Cała cukinia już jest wyciśnięta z wody. Mam nadzieję, że w miarę dobrze. Przepis mam z internetu. Z jakiej strony Wam nie powiem, ale ja go zawsze robię, mam przypisany do zeszytu i zawsze mi się świetnie sprawdza. I teraz lecimy po kolei. 3/4 szklanki bułki tartej. Dobra. Dalej mamy 5 łyżek kaszy mannej. Tu mam kaszę manną, ale na razie dam ze 4. Jedna, druga, trzecia i czwarta. Na razie 4 daję. Dalej mamy dodać właśnie 4 łyżki posiekanej natki pietruszki. Ja już tego nie daję. I dalej 4 łyżki oliwy. Oliwę mam taką. Olej z pestek winogrona, więc dodam to, co posiadam. 4 łyżki. Więc dajemy 4 łyżki. Jedna, druga, trzecia i czwarta. 3 jajka, które mam nienaszykowane, więc zaraz naszykuję i lecimy dalej. Po łyżeczce papryki w proszku, kurkumy, oregano. Oregano nie znalazłam. Kurkumę znalazłam, więc daję łyżkę. Następnie paprykę. Ja mam tu wpisaną słodką, ale tu jest mieszanka papryki i ostrej, i wędzonej, i słodkiej. Więc taką porządną łychę dam. Sól, pieprz. Właśnie, bo to wszystko ja wymieszam i będę sprawdzać, czy to smaku dobre. Wiecie, żeby było dobrze przyprawione, a na końcu już dodam sobie jajka. Dobra. I co? I mieszamy. Dobra. Nie będę się bawić tą łyżką, bo to nie ma sensu. Tu trzeba porządną rękę wsadzić i wymieszać wszystkie przyprawy.
O. Już bombowo zaczyna pachnieć. I w nosie mnie kręci, więc żebym zaraz nie nakichała do tej miski. Czuję, że jest jeszcze wilgotne, więc na pewno podsypię kaszą manną. No i dobra. I test smaku robimy. Dobra, chyba nic nie będę więcej dawała. Soli czuć, pieprzu delikatnie. A czy Wojtek to będzie jadł? Nie wiem, bo on to różnie myśli na temat jedzenia, ale gdzieś mnie naszło, żeby zrobić. Czasami się nie chce wędliny i tak wędlina, wędlina, wędlina. To się super sprawdza na kanapki, chociaż mój Krystianek też nie przypada. Za mięsnym pasztetem tak, ale za o takim niestety niekoniecznie. Czyli ja sobie idę umyć rączki i naszykuję 3 jajeczka. I dobra, po kolei każde jajko będę sprawdzała, oczywiście jak ja to robię. Jedno jajko. Oj. Drugie jajeczko. Oj, skorupka mi wpadła. No i chodź, chodź, chodź. No widzicie, jaka uparta. Dobra. Udało się. I jeszcze jedno jajo. I oczywiście skorupka też mi wpadła. Od razu wyjmę. I trzecie jajo też nie śmierdzi. Więc możemy. I tak jak mówiłam, jeszcze trochę sobie podsypię kaszą manną i wymieszam.
Masę włożyć do keksówek 180 stopni przez godzinę 15 do nie do zrozumienia, tylko zrumienienia. Ja mam tylko dwie keksówki. Zazwyczaj robię na 3, więc dzisiaj po prostu wepcham to na dwie, żeby mi się wszystko dobrze wepcham na... Nie, co ja chciałam powiedzieć, że wepcham na siłę do dwóch keksówek, bo nie mam więcej. To chciałam powiedzieć chyba, bo już się zamotałam. I widzicie, zobaczcie, jaki piękny kolor. Dobra. I już idę szykować keksóweczki. Raczej na kolację tego nie zjemy, bo to jeszcze musi wystygnąć, ale jutro na śniadanie na pewno wleci. Przynajmniej u mnie i u męża. O, no i dobra. Za chwilę znowu się połączył. Dobra, dwie keksówki mam naszykowane. Jak widzicie, jedną mam taką, drugą mniejszą. Więc co, zaczynamy pakować. I teraz do tej dużej. Oj. Myślę, że nawet w jedną mogłabym wsadzić i upiec. Patrząc na tą ilość. Ale tak jak dla naszej dwójki, to spokojnie nam starczą takie dwie nieduże. Dobra. To już jest w porządku. Teraz jeszcze tą ugniotę. Jeszcze. O. I prawie wegański, tak? Chyba bez jajek musiałby być, żeby był wegański w 100%. Oj. To nic. I ja to kładę na blachę i do piekarnika Po 7 się upiecze. I jutro będziemy mogli jeść. No mówię, mogłam w jedną wpakować spokojnie, ale to też już byłyby takie większe. A tak to na kanapkę 2-3 plasterki w porządku, a nie takie wielkie. Dobra. Biorę się za mycie i do piekarnika. Jutro Wam pewnie pokażę, co mi wyszło. I tak, kochani, prezentuje się nasz pasztecik takiej szerokości. I ja już tu mam przygotowane kanapki. Czekajcie, gdzieś tu światło złapię. O. Troszkę się rozpada. Nie jest do końca zwarta konsystencja, ale smaku już wiem, że jest dobre. I nawet Wojtuś się skusił na dzisiaj takie śniadanie. No, bardzo się cieszę, bo ostatnio wymyśla, więc jak będzie takim śniadankiem dobrym, to myślę, że będę częściej robiła taki pasztet. A z Wami się już żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa!